Witajcie serdecznie w tym jakże miłym dla mnie odcinku świątecznym. Cieszę się, że mogę z Wami być w tym okresie i że też sercem jesteście z Muzeum Papierosów. Dzisiaj historia West. Przypadła akurat w tym świątecznym odcinku historia i parę słów o Westach. Także znamy tą markę, pamiętamy. Dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o tych Westach, a naprawdę były to paczki wyjątkowe i nie było papierosów w historii na świecie z tak wieloma limitowanymi wydaniami. Zostańcie ze mną, oczywiście na końcu będą jak zwykle niespodzianki. Będziemy pokazywać polskie Westy i nie tylko, a w międzyczasie tutaj zaprezentujemy, jak to było od początku z tą marką. Więc słuchajcie, mianowicie marka rozpoczęła swój podbój świata w 1981 roku w Niemczech. W Niemczech się wszystko zaczęło i wywodzi się ona z globalnego koncernu Imperial Tobacco. Imperial Tobacco słynie z takich marek jak Davidoff, R1. W Polsce znana jest z marek już zapomnianych, ale też sercu bliskich Routów 66, Marsów, mocnych, obecnie też te mocne są jeszcze produkowane. Ale, kochani, jak to się zaczęło w tych Niemczech? Te papierosy pojawiały się na początku w ekskluzywnych niemieckich sklepach, butikach i dopiero w latach 90. Uzyskały taki szerszy wydźwięk na cały świat, mianowicie przez też fantastyczne kampanie reklamowe. No i tutaj wspomnijmy pierwsze koty za płoty Westów w Polsce. Był to rok 1996 i tą markę papierosów reklamował nie kto inny jak wtedy bożyszcze telewizyjnych różnych przedsięwzięć i filmów Bogusław Linda. No i teraz Wam zaprezentuję tą dokładnie paczkę, może tą, ale oczywiście sobie tak żartuję, ale to ta paczka reklamowana przez Bogusława Lindę w 1996 roku, kiedy to właśnie były Marsy po raz pierwszy pokazywane i weszły na polski rynek. I tutaj macie przykład, screen właśnie z tej reklamy. No jak zwykle nie mogę całej reklamy umieścić ze względu na prawa autorskie. Także Bogusław Linda zaczął, no i rozpropagował tą markę dość mocno i Westy bardzo, bardzo dobrze się sprzedawały. Ale Westy, kochani, miały bardzo, bardzo dużo tych rodzajów różnych, tak wcześniej wspomniałem wcześniej, wersji limitowanych i teraz tutaj sobie zaprezentujemy, kochani, te wersje limitowane. A że mamy święta, no to oczywiście zaczniemy od świątecznych, przepięknych Westów. Żadna inna marka nie zrobiła tak pięknej edycji świątecznej papierosów jak właśnie West. I teraz mam przyjemność zaprezentować te dzieła sztuki. No spójrzcie, jak można inaczej nazwać te piękne wersje limitowane. Tutaj panowie się uśmiechają, tak, bo rzeczywiście tu chyba tak postawiono na piękno. Kochamy nasze kobiety i proszę, piękne panie w otoczce świątecznej. Tu jest jedna wersja, tutaj mamy drugą wersję, a jak? Proszę, takie to piękne Westy limitowane, niemieckie. W Polsce oczywiście nie były dostępne, ale w Niemczech tak piękną miały edycję. No i teraz jak panie tutaj były, no to też coś dla pań. Odwrotnie, proszę, mamy też mężczyzn, pięknych, przystojnych, seksownych mężczyzn na tle właśnie świątecznych dekoracji. Proszę. No, dla mnie to są naprawdę no, wyjątkowe papierosy i właśnie to jest kolekcjonerstwo papierosów. No, zobaczcie, jakby to gdzieś zatracić, żeby to już po prostu nigdzie tego nie było, żeby to nie zachować. No szkoda by było, tak? Zobaczcie, jak się przykładano do fantastycznych wydań, grafik. Ja to zawsze powtarzam, kochani, że cieszę się, że kolekcjonuję, bo przynajmniej to nie zginie, że tak kiedyś też się żyło. Taka była wolność przekazu, słów, wszystkiego, emocji i niepotrzebnie nam to ktoś zabrał, zabiera i już niedługo tego nie będzie. Tu mieliśmy wersje świąteczne, bożonarodzeniowe, ale nie sposób też wspomnieć, że też były bardzo fajne, jak już mówimy o historii, pokazujemy różne paczki, że była też przepiękna seria wielkanocna. Spójrzcie, to są 25. No i też pokrótce wspomnę, na pewno będziemy jeszcze do nich wracać za pół roku na Wielkanoc, ale zobaczcie też. No i tutaj są nawiązania. Tutaj po waszej prawej stronie, no napiszcie mi w komentarzu, jakie tu mogło być nawiązanie do jakiego filmu, bo podpowiem, że to film, no i no fantastyczne rzeczy, jak dla mnie forma jajeczka i takie różne, różne fajne z tym związane dopinki czy sugestie. Słuchajcie, i teraz tak, następnie przejdziemy teraz do Westów takich ogólno też światowych, tendencji różnych. No to tutaj też takie, o, ja jeszcze pokażę może te klasyczne setki, 25, no bo to jest taki sztandarowa grafika, kolor biało-czerwone, najbardziej się kojarzące wszystkim Westy. Tak wyglądały te klasyczne. No a teraz pokażę różne inne wydania, proszę. Takie mamy też Westy w sprzedaży były. Większość nie było w Polsce. W Polsce była tylko ta wersja biało-czerwona i potem jeszcze pokażę inne na koniec polskie, ale tych na pewno nie było. Zobaczcie, Westy Magic, Westy Złote i Westy Strong. Też takie odmiany były ciekawe. No i teraz tu się zaczyna całe królestwo odmian, proszę. A tu mamy wyjątkową paczkę Westy Cola. Westy orzeszki, nie wiem, jakieś pistacjowe, to może wy mi napiszecie jak zwykle w komentarzach, bo mnóstwo wiedzy od was tutaj dostaję, bardzo się z niej cieszę. No i oczywiście Westy limonki cytrynowe, czy jakiś taki smak orzeźwiający, proszę. No takie to piękne grafiki, kolorowe, no przyciągały te papierosy, kochani palaczy, niestety, no i coś za coś, piękne, ale rzeczywiście kusiły, bo teraz też tutaj widzę się uśmiechacie i ślinka wam leci. Ale kochani, nie palimy, ja tutaj nie chcę być posądzany o promocję palenia, zawsze to mówię, kochani, papierosy są szkodliwe, lepiej nie palić, żyć długo i cieszyć się życiem. Także lecimy dalej, zobaczcie, co tu dla was mam, też piękne, tutaj też często piszecie, żeby pokazać te kisy, Kiss, tu macie Feel, no i Soul, też takie wydania były Westów limitowanych. Zabawa, muzyka, spontan, miłość, proszę, odczucia. No i tutaj też już wcześniej wam pokazywałem na filmie o dzikich zwierzętach w muzeum. Jest też przepiękna seria z dzikimi zwierzętami. No i tutaj samych tylko takich przedstawicieli, bo oczywiście jest ich więcej, ale spójrzcie, mamy tutaj przedstawicieli. No coś pięknego, lwa, niedźwiedzia, wilka. No bardzo mi się te papierosy podobają i też jak tutaj przychodzi się do muzeum, to bardzo chętnie je oglądacie. Tu mamy dzikie zwierzęta, no to czas, kochani, na co? Na dzikie ptaki. Tutaj serdeczne pozdrowienia i specjalna dedykacja dla mojej żony, bo tutaj jest Prezentowany ulubiony jej ptak, jastrząb. Jastrząb kocha jastrzębie, ale niestety są to, jak ona mówi, mordercy bez serca. Także morderca bez serca zawsze mówi, no coś w tym jest. Piękny ptak, duży, drapieżny, z charyzmą, z odwagą, ale no robi niefajne rzeczy naszym gołąbkom. Także taka tutaj tylko wspominajka i serdeczności dla mojej żony. Piękne, piękne Westy. No i tutaj też mamy, kochani, Westy Space, proszę. Tu są Westy Space. Tutaj nie wiem, czy tutaj będzie to ukazane, ale jak się przekręca, tutaj jest jeszcze oświetlenie, to na pewno zaburzy, ale te paczki się tak fajnie zmieniają po prostu tutaj graficznie. Space'y też bardzo ciekawe paczki, też robią tutaj zainteresowanie, szczególnie u młodych tutaj widzów, bo naprawdę bardzo, bardzo też ciekawa wersja Space. I tutaj mamy jeszcze, kochani widzowie, taka wersja 25, jakaś taka wersja z dawnych lat, skóry zwierzęce. Teraz to jest absolutnie nie do pomyślenia, ale zobaczcie, taka też na kształt jakiegoś dawnej, dawnej epoki, dawnego, pierwotnego życia. Taka walka o ogień. O, przypomniał mi się film Walka o ogień, coś takiego. No bardzo, bardzo fajne też edycje Westów. No i teraz tutaj, kochani, zostaje paczuszka też ciekawa. Proszę, Westy Formuła 1. Jak myślicie, co to jest za bolid? No, kochani, bolid na pewno McLarena. McLarena, bo w latach 1997-2005 Westy były sponsorem McLarena. Dużo tych papierosów różnych marek sponsorowało wyścigi Formuły 1, a West właśnie sponsorował w tych latach McLarena. I też oczywiście paczuszka jest wspomnieniem tych czasów. Dobrze, kochani, no to teraz jeszcze Wam pokażę. Zostańcie ze mną na koniec, bo dopiero zaczną się fajne, fajne rzeczy, a za chwilkę będzie naprawdę szok dla Was. Na pewno się zdziwicie. Więc tak, tutaj jeszcze pokażę, jak wyglądają Westy z różnych stron świata, z Azji, z Bliskiego Wschodu. Proszę, tak one się prezentują. No, zachowana jest ta kolorystyka biało-czerwona, proszę. No i teraz tutaj, jak zostaliście, mam nadzieję, że będziecie zaskoczeni. Ja już to pokazywałem wcześniej, ale kochani, na pewno dużo osób jeszcze nie widziało. Uwaga, Dan, dan, dan. No z tego to jestem mega dumny. Westy Longis, najdłuższe papierosy na świecie. W szorcie pokazywałem i w odcinku Długie jest piękne. Zapraszam na ten odcinek, bo pokazuję takie długie 120, no i najdłuższe papierosy, właśnie te Westy Longis. No coś fantastycznego. Papierosy no mega, mega długie, bez filtra. Tutaj macie pokazane zwykły papieros, a jak wygląda ten długi. No naprawdę były dostępne tylko w Niemczech w sprzedaży w krótkiej, limitowanej serii. Coś niebywałego, ale właśnie takie były Westy, że zaskakiwały. Jest o nich film, zapraszam. No i tutaj, kochani widzowie, zapraszam Was właśnie na te odcinki z innych tutaj historii. Historia Marlboro, historia Camela, historia Pall Malla, Lucky Strike'a, no Winstona. Dużo jest do obejrzenia. Jak tutaj jesteś i nie widziałeś tych poprzednich odcinków, zapraszam Cię na nie. Zostaw ślad po sobie, napisz komentarz, bo bardzo lubimy te komentarze. Jak piszecie, na każdy komentarz odpisuję. To jest ewenement wśród youtuberów, że ja naprawdę odpisuję na każdy komentarz. Także zapraszam oczywiście do subskrypcji, jak Ci się to podoba, ten kanał, no to jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, że zasubskrybujesz mój kanał i że ta praca moja i tutaj to opowiadanie się podoba. Także bardzo dziękuję za to. Lecimy dalej, kochani, bo mamy teraz papierosy polskie, Westy, i to najbardziej lubicie. Jeszcze raz pokażę, Bogusław Linda reklamował te Westy, czerwone, krótkie, najbardziej standardowa paczka na świecie, proszę, reklama z 1996 roku. No ale na końcu pokażę to, co Westy zasłynęły w Polsce i po wsze czasy i jest bardzo dużo zapytań, westchnień i pokaż, pokaż, a masz, a masz, bo to, bo tamto, ale na koniec. Ale jeszcze pokażemy Westy może takie polskie, też takie nawiązanie do tych już pokazywanych wcześniej, zabawa, proszę, takie, może widzieliście, nie widzieliście, piszcie, jak coś tam Wam się przypomni, proszę, Westy takie. Mamy jeszcze Westy takie, kochani, proszę. Jest to rok, ja Wam powiem, 2015, czyli 8 lat temu takie Wesciki też były, proszę. Nie wiem, jak te Westy smakowały, kochani. Wiem, że nie były złe. Ani nie były dobre, ani nie były złe. Ale może Wy się, kochani, wypowiecie, jakie macie odczucia z Westami. Bardzo dużo piszecie właśnie o smakach, jak to właśnie te papierosy z różnych marek smakowały, więc też zapraszam do komentarzy, że wypowiedzcie się, czy były dobre, czy były złe, czy takie. Myślę, że też to będzie bardzo fajnie poczytać i też tutaj widzowie też sobie poczytają opinie o smakach.
No i tutaj jeszcze pokażę takie westciki, proszę. Tu mamy 2012 rok, to były mistrzostwa w piłce nożnej i też taka wersja limitowana wyszła. Może akurat mieliście też przyjemność jej gdzieś tam zobaczyć, ale one na pewno były krótko, tym bardziej one są bardzo cenne, bo na pewno były tylko miesiąc, nie sądzę, że dłużej. Także takie Westy. No i teraz, kochani, te jeszcze pokażę, proszę. Takie łeściki jeszcze. A, to się już zaczyna, bo to już są tak, to już jest taki wstęp do tej niespodzianki, co mam dla Was na sam koniec. Nie, na sam koniec, proszę, takie też łeściki. To jest rok 2015 i teraz uwaga, uwaga, dadał, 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 nadchodzą legendy Westów, papierosy, które zostaną zapamiętane na długo. Westy Ice'y, wow, brawo dla nich. Wiem, że większość już je widziała na shortach i też o nich opowiadałem, jeżeli odcinek papierosy smakowe, ale naprawdę te Westy Ice'y były genialne. Z lodóweczki się je trzymało, wyciągało, no furora, nawet tutaj przyszedł tutaj jeden z gości do muzeum i powiedział, proszę mi pokazać Westy Ice'y. Pokazałem mu, a on mówi, wie pan, o co chodzi? Ja przez nie rzuciłem palenie. Ja mówię, no jak to? Przecież to papierosy bardzo dobre papierosy, że tutaj wszyscy się zachwycają. Jak to mógł pan rzucić palenie przez te Westy? A on mówi, proszę pana, jak je wycofali w 2020 roku, szukałem zastępnika, nie znalazłem i przestałem palić. One były tak dobre, że po tych Westach już żadna inna marka nie smakowała tak jak te Westy. Także też, kochani, wypowiedzcie się, czy rzeczywiście te Westy to były naprawdę klasowe. Ja je zawsze pokazuję razem z Elemami, Forwardami i myślę, że to taka jest. No i oczywiście jeszcze z Marlboro Ice, tak? Te takie trzy, święta trójca papierosów kultowych. Westy Ice'y tylko w Muzeum Papierosów. To, kochani, żeśmy przelecieli po tych wszystkich tutaj paczkach papierosów różnych. Dodam tylko, że marka West jest w 90 krajach obecnie. Sprzedaż się cały czas rozwija. Tak jak tutaj dodam, że no, papierosy teraz gdzieś mają drugie jakieś życie, że gdzieś w niektórych regionach świata, a i też w Polsce, kochani, wzrosła liczba osób palących. No, palimy, uwaga, 26% osób, Polaków pali papierosy.
Nie mnie to oceniać, ja nie palę i zakończyłem palenie dawno, dawno temu. No ale taka też informacja do Was niech trafi, że jest gdzieś jakiś bunt społeczny, że te papierosy po prostu zostaną już wkrótce wycofane, bo do 2030 roku naprawdę w Europie już nie będzie dostępności papierosów. Kochani, bardzo serdecznie chcę podziękować przede wszystkim moim kochanym wspierającym też, bo jakby nie wy, to byłoby dużo trudniej. Tutaj macie listę wspierających kanał z przycisku wspieraj. Tutaj są ci wspierający cykliczni, abonamentowi, także doszły nowe osoby, bardzo Wam dziękuję i zapraszam też do subskrypcji abonamentowej, bo naprawdę ja oczywiście dla koniec, jak dłużej ze mną będziecie i będziecie mi pomagać, ja zrobię dla Was kolekcję 10 paczek papierosów, jak staniecie się Marlboromenami, także zapraszam i też jesteście odznaczeni, że komentarze są Wasze podświetlone inaczej, więc jest to jakiś wyróżnik. Także jak macie ochotę wesprzeć, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Przycisk wesprzyj na kanale głównym. No i tu jeszcze mamy drugie wsparcie, Tipply, to jest link pod też nazwą Muzeum Papierosów, jest Tipply i tam też można jakoś kanał wesprzeć. Jak ktoś nie ma karty kredytowej, no to też tu jest taka opcja bliki, różne opcje. Także mówię o tym, bo dużo osób też właśnie chce pomóc i no jest taka możliwość po prostu, a ja bardzo serdecznie Wam z całego serca za to dziękuję. Bardzo dużo przychylności, bardzo dużo komentarzy. No są osoby, co każdy odcinek piszą komentarz i te komentarze są najważniejsze, bo komentarz to rozwój kanału, także oglądajcie, mówcie znajomym, może jeszcze nie, teraz są okres świąt, dużo osób, kochani, będzie w gościach, będziecie się spotykać, jak ktoś pali, powiedzcie ze znajomych, z rodziny, powiedzcie mu, że jest taki wariat, co prezentuje jako jedyny w Polsce, pokazuje historię papierosów, niech dołączą do kanału, zasubskrybują, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Sprawdźcie sobie dzwoneczki jeszcze przy subskrypcji, to jest bardzo ważne, bo część tych dzwoneczków się, jakby to nazwać, no już nie jest aktywne, tak? I nie przychodzą Wam powiadomienia o live'ie i dużo osób mi mówi, był live, a ja nic nie wiedziałem, także sprawdźcie sobie, jak Wam zależy, żeby na live'ach być moich, a coraz fajniej, coraz więcej osób i fajniej na tych live'ach jest, także zapraszam też na live'y i sprawdźcie sobie dzwoneczek przy subskrypcji. No i kochani, doszliśmy do końca, więc życzę Wam bardzo szczęśliwych, zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, rodzinnie.
W fantastycznej atmosferze, żebyśmy się wszyscy kochali, nie byli sobie wilkami, bo to jest niefajne i lepiej sobie żyć w zgodzie. Pozdrawiam moich przyjaciół, sympatyków, pozdrawiam też moich tutaj, moje bliskie osoby, rodzinę całą, moją kochaną żonę, dzieci, Nikolę, Julcię, Mariusza. Także kochajmy się, wspierajmy. No i zapraszam do następnego odcinka po świętach. Bardzo Wam dziękuję i kocham Was, że mam taką oglądalność i mamy fajny, fajny zespół Muzeum Papierosów, ekipę. Wesołych świąt!